I zapraszam na film Bike Week Łeba i naszą wyprawę do Łeby z przyjaciółmi.
No to motorki w ruch, lecimy.
Tak. Ogień!
Ogień. Wszystko ok? Lecimy. Do zobaczenia!
A do Łeby od nas z Krakowa jest 690 km, także jechaliśmy, jechaliśmy, jechaliśmy dalej, jechaliśmy przez piękne tunele i jechaliśmy jeszcze dalej. Pogoda była piękna, ruch był duży, a przede wszystkim właśnie to był długi weekend, więc na stacjach było bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi i samo tankowanie też zajmowało bardzo dużo czasu. A jechaliśmy w składzie Anetka na Sportsterze, Małgosia z Kaziem na Road Glide'zie, Renia z Jackiem na Elektrze, można powiedzieć, Darek na Sportsterze, Milenka na Street Rodzie i dwóch nieznajomych kolegów, którzy do nas dołączyli. Jeden powiedział, że czuje się jak Harley'owiec już, bo jechał właśnie za Jackiem i jego wydechem. Mamy później Justynkę z Sebastianem na Road Glide'zie. Mamy Jacka też na Road Glide'zie. Mamy Aleksego na Hondzie. No i Andrzeja na Lowriderze. Jeszcze raz zobaczcie ich wszystkich. Dodam tylko, że po drodze dołączył do nas jeszcze Jerzy oraz Wojtek, a na miejscu czekała Małgosia i Cufe. Bardzo gratuluję szczególnie naszym paniom Milence na Street Rodzie oraz Anetce na Sportsterze, że przebyły taką drogę, no tak naprawdę 690 km do Łeby, później jeszcze 690 km z powrotem na takich motorkach, a zobaczcie, jak wjeżdżaliśmy do Łeby. Dodam tylko, że był to nasz pierwszy wyjazd na Bike Week Łeba organizowany przez Marcina Easy Ridera. I to, co zobaczycie tutaj w tym filmie, to jest właśnie wjazd do Łeby. Nigdy wcześniej nie byliśmy w tej nadmorskiej miejscowości. A mogę tylko dodać, że zaobserwowaliśmy to wszyscy, że Łeba na te dni zmienia się w centrum Polski pod względem ilości motocyklistów, pod względem ilości wielbicieli dwóch kółek, trajek, innego rodzaju sprzętów. I wszyscy są uśmiechnięci, zadowoleni, a mieszkańcy dzięki temu też mają dodatkowe atrakcje związane z paradami, które są organizowane przez Marcina. Zobaczcie, jak dobrze kolega wyczuł, jaki jestem spragniony po podróży w takim gorącu.
Smacznego! Smacznego!
Już niedługo, nie?
<laughs>
Skręcamy w główną ulicę w lewo. Tą ulicą też oczywiście przebiegały parady. Zobaczcie, ilu z Was, ilu motocyklistów już jest w Łebie. To jest czwartek. Ilu z Was już chodzi w koszulkach Easy Rider. I za moment zobaczycie tutaj po lewej stronie widać już namiot zlotowy. Tu można było kupić koszulki, pamiątki, wejściówki, jeżeli ktoś jeszcze nie miał. I zapraszamy na pozostałe filmy z Bike Week Łeba, w których dowiecie się może jeszcze innych atrakcyjnych rzeczy na temat tego oto zlotu.
Biuro portu no to nie? No to tu stajemy koło wojska.
Pozdrawiam!